Witam serdecznie na moim kanale. I to kolejna misja, którą będziemy musieli zrobić. Jak widzicie, gra sama podpowiada co i jak. Tu mamy złapać dziesięć ryb po dwudziestej pierwszej. Ok. Do tej misji zalecam łapać małe rybki, które się bardzo szybko złapią. Dobra. Mhm. A. Kulki ciasta. Weźmy. Przywitamy się. Idziemy tu. Sobie. A, przecież to mamy nocą złapać. Dobra. Yy, <laughs> Jeszcze raz tu. Po dwudziestej pierwszej, ok. Kupimy sobie licencję. Ok. Chociaż nie, damy sobie na spławik. F jedenaście i rzucamy. Nasza pierwsza rybka.
Nasza druga rybka. To już ogólnie to trzecia, tak? Mam nadzieję, że to bardzo szybko nam pójdzie. Jak widzimy, <clears throat> została tylko jeszcze jedna rybka do złapania. Specjalnie dałem mały haczyk, żeby po prostu nie czekać dość długo na branie. I misja zaliczona. No i dobra, to mam zrobione. I tak trzeba zrobić. Znaczy, mm, chodzi o to, że tam trzeba złapać yy, określoną liczbę. Jak widzicie, mam teraz złapać pięćdziesiąt sztuk nocą. O, ale, ale mam zarobione sto bitcoinów i bardzo oczekiwane. Jakiej strony odzież? I mamy okulary. Oczywiście bez namysłu je kupię.
No i łapiemy dalej. Mamy dziesięć, zostało czterdzieści do złapania, ale tego chyba nie będę musiał wam nagrywać, bo to wiadomo. Więc zostaw suba, łapka w górę i do następnej misji. Hej!